Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj się zabierzemy za problemy związane z wyborami do Parlamentu Europejskiego w Polsce. Wybory się zbliżają. Mamy tak naprawdę trzy i pół tygodnia na to, żeby się nad tym wszystkim, temu wszystkiemu poprzyglądać. Rozpoczniemy od tego, że zastanowimy się nad tym, czy ordynacja wyborcza daje jakieś ciekawe możliwości obywatelom w tym, żeby robić jakieś ruchy, jakieś porządki partiom na listach, czy, że tak powiem, nasza rola jest prosta jak schemat gwoździa, to znaczy oddajemy wszystko do decyzji innym. W związku z powyższym trzeba było rzucić okiem na ordynację wyborczą. I ordynację wyborczą do, się znajduje w kodeksie wyborczym polskim z, między artykułami trzysta dwadzieścia osiem a trzysta sześćdziesiąt osiem. Z punktu widzenia wyborcy tak naprawdę ważne są dwie rzeczy. To znaczy pierwszą rzeczą, która jest ważna i istotna, to jest sposób głosowania. Głosowanie jest takie, jak to zwykle w Polsce bywa, proste, łatwe i przyjemne, to znaczy jedna duża kartka, dużo różnych rzeczy, dużo pudełek, jeden krzyżyk. Wiem o tym, że w Polsce parę milionów ludzi miała, czy może milionów przesada, ale no paręset tysięcy ludzi miało problemy z tym, że to ma być jeden krzyżyk, jedna kartka. Tak jak na wzorze Państwowej Komisji Wyborczej, tutaj akurat z dwa tysiące czwartego roku, ale to się nie zmieniło. Druga sprawa jest dużo ciekawsza, ponieważ jest to kwestia ustalenia wyników. Są dwie sprawy, które są kluczowe, to znaczy są to artykuł trzysta pięćdziesiąty piąty i trzysta pięćdziesiąty dziewiąty. One to są standardowe polskie artykuły. Pierwsza to jest tak zwana gilotyna, czyli że jeżeli mamy mniej niż pięć procent głosów, to nie bierzemy udziału w podziale puli mandatowej. To jest jakby jedna uwaga, aczkolwiek w przypadku Parlamentu Europejskiego to jest taka uwaga troszkę pusto idiotyczna, ponieważ ona y, mówi o jednym, to znaczy, że czy poziom wybieralności tak, żeby trzeba mieć dużo więcej głosów, żeby dostać mandat, czyli to, to pięć procent tak naprawdę nic nie daje. I druga sprawa to jest artykuł trzysta pięćdziesiąty dziewiąty, który jak to zwykle w polskich wyborach daje wyborcy możliwość zrobienia partii, matce partii bałaganu na liście. To znaczy nie musimy głosować na pierwszego i kolejność, którą partia wymyśliła, czy ugrupowanie nas do końca nie obowiązuje, możemy sobie wybrać.
Kluczowe są dla liczenia głosów dwa elementy, to znaczy artykuły trzysta pięćdziesiąt sześć i trzysta pięćdziesiąt osiem. Artykuł trzysta pięćdziesiąty szósty mówi, że wyniki ustala się w puli ogólnopolskiej. To znaczy wszystkie głosy dla wszystkich kandydatów zbieramy razem i na podstawie tej puli ustalamy, który komitet ma ile, ile mandatów. I trzysta pięćdziesiąty ósmy mówi o tym, w jaki sposób ustalamy, kto tak naprawdę zostaje europosłem. Myślę, że dla nas ten drugi element jest istotny i ważny. trzysta pięćdziesiąty artykuł przewiduje, że liczy się tą ilość mandatów, które przysługują na dany okręg w zależności od ilości ludzi, którzy w nim głosowali. Jest to dość skomplikowana procedura, aczkolwiek wydaje się, że bardzo uczciwa. To znaczy, że każdy głos jest równy i nie mamy tego typu sytuacji, że jak na przykład przy wyborach na radnych, tak, gdzie powiedzmy radnego Rady Warszawy z Mokotowa, gdzie tam jest ćwierć miliona ludzi mieszka, tak powiem, musi wybrać taki, ja nie mówię o liderach list, ale takim powiedzmy na ostatni, co się załapuje, to i tak musi mieć dobrze powyżej półtora tysiąca głosów. A po drugiej stronie jest sytuacja taka, że jest mały obszar wiejski, gdzie jest wybierany radny i się złośliwie mówi, że kandydat na radnego, który ma żonę i kochankę, jest w lepszej sytuacji niż tego, który ma tylko żonę, no bo jeden ma, oczywiście wszystko jest w okręgu wyborczym, no bo jeden zbiera trzy głosy, drugi dwa i ten, który ma trzy, to wygrywa. Więc w każdym bądź razie tak to wygląda. Zrobimy sobie teraz przykład. Ja pokażę tutaj tabliczki, jak to należy liczyć. Zrobimy taką wersję uproszczoną, to znaczy, że założymy, że są tylko trzy okręgi wyborcze, w Polsce jest trzynaście i że mamy do wyboru list trzy, a nie powiedzmy naście tych list, tak jak jest w rzeczywistości. No i w tym momencie zobaczymy, jak to działa.
Proszę Państwa, tutaj mamy założenia dla naszego przykładu. siedem mandatów, trzy listy, trzy okręgi. Wyniki dla y, okręgu pierwszego, w którym jest dość dużo wyborców. Wyniki dla okręgu drugiego, w którym jest zdecydowanie mniej wyborców bierze udział, są niższe wyniki. I okręg trzeci, który jest największy, ale różnica między pierwszym a trzecim nie jest drastyczna, co za chwilę zobaczymy w zestawieniu. Tu mamy zestawienie, podsumowanie ilości głosów oddanych na poszczególne listy i razem na wszystkich wyborców oraz próg pięcioprocentowy.
No i teraz mamy ten najtrudniejszy element, czyli ilorazy. Czyli bierzemy liczbę głosów oddane na poszczególne listy i kolejno dzielimy je przez liczby naturalne jeden, dwa, trzy i cztery. Więcej nie warto, jak Państwo widzicie, i tu są trzy, to jest siedem największych liczb. I tutaj mamy wyniki i podział mandatów dla listy pierwszej, która wzięła wyniki dla listy drugiej. Listy pierwsza i druga wzięły mandaty w pierwszym i trzecim okręgu. No i tutaj mamy jeszcze listę C, która wzięła jeden mandat w pierwszym okręgu.
No i na koniec musimy sobie powiedzieć, że jako świadomi wyborcy chcielibyśmy w jakiś sposób dokonać głębokiego wyboru, to znaczy nie tylko ugrupowania, które, ale również kandydata. Zamierzam tutaj pochylić się nad paroma okręgami w okolicach w Polsce i omówić trochę tak naprawdę, kogo możemy wybrać, jakie mamy możliwości, co nam ugrupowania proponują. I myślę, że byłoby to dla nas z pożytkiem. Serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.